Witam wszystkich. Ja dzisiaj chciałem podsumować w tym odcinku wał koła od Władimirca. Część z Was, jeżeli oglądała, to wie, o co chodzi. Miałem awarię koła, koło odpadło w czasie odśnieżania. Wiele osób pisało komentarze. Wymieniliśmy poglądy na ten temat, opisali sytuacje, jakie się zdarzyły w tym przypadku, w jakich okolicznościach te koła po prostu odjechały <laughs> w swoim kierunku. I słuchajcie, co ja ustaliłem. Dzisiaj pogoda jest zdecydowanie lepsza. Lepiej to wszystko widać. I stwierdziłem tak. Koło w moim przypadku już krzywo się obracało, toczyło, gdy ktoś za mną jechał, nie? Ale dowiedziałem się już po fakcie, jak to się urwało już. I rzeczywiście tak było. Dlaczego? Bo zobaczcie, taki gruby wał nie urwał się od razu. Tam fajnie jedna osoba opisała właśnie w komentarzu pod filmem, bardzo fachowo, jak to ocenić, jak dokonać właśnie ewentualnej przyczyny, no nie, tej awarii. I jak widzicie, złamanie tutaj nie jest równe. O, osoby pisały, że zazwyczaj ucinało im na równo te wały. Tutaj nastąpiło takie złamanie przeciążeniowe, widać. <clears throat> Nie nastąpiło natychmiast. Powierzchnia wokół, zwłaszcza ta, jest szara, zaszła już olejem dobrze. Po prostu urywa się każda półośka od zewnątrz, gdzie do środka. Na końcu następuje zerwanie samego po prostu tutaj rdzenia w środku już tego wału. Zazwyczaj miałem przypadki, że wał czy tam półoś ucięta była na równo jak żyletką, gdyż materiał był na tyle plastyczny, że po prostu obrócił się tam ileś razy. Tak się ukręcają półosie. Obrócą się po prostu ileś razy i następuje ścięcie praktycznie równe.
Na końcu widzimy tylko taki po prostu ślimak, tak jakby jak się kręciło to ile razy, nie? I doszło do zerwania. Tu mam tylko i wyłącznie srebrzysty metal w tym miejscu, około 12 mm. I to zerwanie tego właśnie jeszcze elementu, który trzymał, nastąpiło w momencie odśnieżania. Tutaj jeszcze jest taka ciekawostka. Jest stare miejsce, gdzie ten wałek też po prostu strzelił. O, też już jest mocno olejem, nagarem zaszło takim nalotem z oleju. O, widzicie? W kilku miejscach, czyli doszło tutaj do bardzo silnego po prostu przeciążenia tego wału. Może jakaś orka albo po prostu zrywanie ciągnika, na przykład uważam takie wyrywanie pni, zrywanie drewna. W takich okolicznościach następuje do gwałtownego przeciążenia takich elementów. W tym przypadku materiał, tak jak mówię, jest zbyt utwardzony i doszło do takiego właśnie, bym powiedział, złamania, wyrwania. Widzicie? Człowiek jeszcze w takich właśnie sprzętach sam nieraz się zdziwi, że dochodzi do takiej awarii. No, zawsze widziałem właśnie wałki, półosie ukręcone na równo. Dwa razy właśnie ukręciło mi się w ciągniku takim robionym, a widziałem też ukręcone wały, koła, jak i półosie w ciągnikach, które zrywały drewno w lesie w czasie zrywki. Tam dochodziło do gwałtownych właśnie przeciążeń i koła po jakimś czasie po prostu odpadały w tych maszynach i były równo ścięte. Także kończę tutaj ten temat tego nieszczęsnego wału. Jak widzicie, myślę, że po prostu rozwiązaliśmy tą zagadkę. Orka, zrywanie, takie właśnie przeciążanie ma wpływ na to, co się później dzieje. I tak jak czytałem, 90 kilka procent awarii to jest prawe koło. Czyli potwierdza się moje przypuszczenie, moja diagnoza, że prawe koło jest po prostu przeciążane. Bo wiadomo, ono po prostu w czasie orki, w czasie przechyłu Ono po prostu ma większy uciąg jak lewe, które często po prostu wpada w poślizg. Bo wiadomo, maszyna jest przechylona, koło jest dojechane do gruntu i jeżeli się zablokujemy, zatrzymamy, zawsze zrywamy, ruszamy i no jednak tam nie ma już poślizgu. Tam jest po prostu strzał, mocny strzał na półoś z kół zębatych, a lewe koło zawsze przez mechanizm różnicowy ma po prostu słabszy kontakt z gruntem i jest poślizg. I to jest <clears throat> w głównej mierze właśnie przyczyna, że prawe koła doznają takich awarii, jak i po prostu uderzenia już tam w mniejszym stopniu, jak już jest zerwane, to się też później przyczynią, jak w tą bruzdę wjeżdżamy, najeżdżamy. Chociaż to jest taki gruby wał, że tak jak mówię, tylko te zrywy. Widzicie ewidentnie, że był tu zryw. Widać, że koło zębate mocno dostało na obrotach. To koło mogło być zagrzebane gdzieś w ziemi. Ktoś mocno przegazował na obroty ciągnik, puścił sprzęgło i zryw nastąpił. Koło nie miało szans ruszyć, ale nastąpił zryw na wałku i materiał puścił. A później latami, latami powoli, powoli kruszył się, kruszył do środka, wyrywało to. Wiadomo, że łożyska trzymają, to się to kantowało wszystko jedno w drugie. Aż nastąpił ten po prostu decydujący moment, kiedy to strzeliło w czasie, gdy miałem naprawdę furę śniegu za ciągnikiem z tyłu. Jechałem w przeciwnym kierunku, czyli po prostu nie zazębiało się to już w tą stronę, gdzie było przeciążone, tylko w drugą, pod obciążeniem. Rzadko na wstecznym się robi jakieś obciążenie, z reguły po prostu na, no jak wiadomo, jakąś przyczepę cofamy, no nie? A tutaj jednak ciągnik był zablokowany dość mocno, bo śniegu była naprawdę fura. No i nastąpiło chrup i koniec. Także kończę ten temat tego wałka. No i widzicie, takie coś. Takie coś, a jednak strzeliło. Dzięki za uwagę. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania filmów. Będzie można na bieżąco otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, nowych materiałach. Zawsze jak coś robię, naprawiam przy sprzęcie, to staram się tym podzielić. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.